Witam wszystkich serdecznie w takim spontanicznym czytaniu. Zobaczymy sobie, jakie energie chcą być Wam przekazane. Tym razem wybierzcie sobie liczbę 1, 2 lub 3. Pamiętajcie, że czytanie jest ogólne i wcale nie musi z Wami rezonować. Bierzcie tylko to, co pasuje, resztę zostawcie. I przechodzimy sobie do jedyneczki. Jakie tutaj energie, jako rada, przesłanie chce być Wam dane? Jedyneczki. Pozwól, żeby to, co Tobie już nie służy, odeszło. Daj sobie pozwolenie na to, aby puścić te rzeczy, które Ciebie blokują. To też jest taka potrzeba zwrócenia się w głąb siebie i przeanalizowania swoich planów, celów, jakości swojego życia, może też relacji z innymi ludźmi, po to, aby zobaczyć, że tam już coś jest skostniałe, tam już jest coś, z czego wyrośliście, co już nie jest dla Was odpowiednie i należałoby to puścić. Hagal też może mówić, że przyjdą do Was sytuacje, które mogą być dla Was na pierwszy rzut oka bardzo trudne i to będzie wiązało się z takim właśnie zakończaniem, odpuszczaniem, nieotrzymaniem, po prostu coś, co nie będzie po Waszej myśli. Ale to się dzieje po to, żeby zrobić miejsce na coś lepszego. Może też być tak, że runy Was namawiają do tego, abyście odpuścili dawne urazy, jeżeli trzymacie wobec kogoś ze swojej rodziny albo z osób, które kiedyś były dla Was bliskie. Bo tu jest pokazane, że może ta osoba już długo nie być na tym świecie. I tutaj warto by było pozakańczać takie właśnie trudne sytuacje, które są między Wami, po to, żeby nie tworzyć sobie niepotrzebnej karmy na dalszy czas. Karty też pokazują, że być może chodzi też o Wasz dom jako budynek. Może coś będzie wymagało większego remontu, może są jakieś wady ukryte w domu, w mieszkaniu, które chcecie wynająć bądź kupić. Więc tutaj zwróćcie szczególną uwagę na to. Jeżeli coś wymaga remontu, to zróbcie to na spokojnie. Jeżeli to się będzie wiązało z większymi finansami, to po prostu rozłóżcie to sobie w czasie. Dlatego, ponieważ te karty w takiej konfiguracji mogą mówić o tym, że jeżeli będziesz robił po kosztach, to tak czy siak i tak będziesz musiał do tego wrócić, bo jakaś usterka będzie się z tym wiązała w późniejszym czasie. Więc jeżeli chcesz coś robić z domem, jeżeli chcesz coś poprawić w swoim domu, wyremontować, to zrób to dobrze, tak? Zrób to z takiego materiału, który przetrwa kolejne usterki.
No i tutaj karty mówią też o tym, żeby bez względu, czego ta sytuacja dotyczy, żeby jej nie koloryzować, żeby brać ją taka, jaka jest. Jeżeli jest źle, no to znaczy, że jest źle. Nie udawajcie, że wszystko jest dobrze, nie uśmiechajcie się sami do siebie, nie oszukujcie siebie. Tutaj trzeba stawić czoła sytuacji taka, jaka jest i zacząć ją rozwiązywać z tej perspektywy taka, jaka jest, czyli nie odkładać na później, nie przekładać tego, nie uciekać od trudności, tylko po prostu zmierzyć się, skonfrontować z tym i wtedy też zobaczycie, że czasami ten lęk, który wiąże się z tą konfrontacją, jest bardzo nie taki, jak wy sobie wyobrażacie, że jest, tak? Czyli że po prostu, nie wiem, widzicie lwa, a tak naprawdę to jest jakieś małe zwierzątko. Karty też kładą nacisk na to, abyście zaczęli wypełniać się pozytywnymi rzeczami, optymizmem, nadzieją na poprawę sytuacji i z taką ufnością też podchodzili do życia, ale też po prostu nauczyli się być wdzięcznym za to, co już macie, za drobne rzeczy, za kawę, za uśmiech, za to, że ktoś powie wam dzień dobry. Od tych drobnych rzeczy zacząć, tak? Bo możecie mieć taką tendencję właśnie gdzieś do wchodzenia w takie trudne, negatywne, pesymistyczne, depresyjne energie, a tutaj jest namowa właśnie dla Was, abyście tego nie robili, żebyście zrobili porządki w swoim domu, domu jako budynku, ale też domu jako rodziny, więc żebyście tutaj pożegnali stare konflikty, może też powyrzucali zbędne rzeczy, powyprzedawali to, co Wam tylko zabiera miejsce, a nigdy z tego nie korzystaliście, porobili nową przestrzeń na coś nowego i zaczęli się cieszyć z tego, co macie. Tyle ode mnie, pozdrawiam. I witam wszystkie dwójeczki, już sobie przetasujemy karty i zobaczymy, co tutaj chce być Wam przekazane. Ha, macie pustą runę. No dobrze, czyli ja nie mogę dopytywać. Zobaczymy sobie tylko, co jest na spodzie. I <laughs> macie Algis. Okej. No nie mogłoby być inaczej. Prowadzenie odgórne. Zaufaj. Jako rada zaufaj. To, co się dzieje, to się dzieje ku Twojemu najlepszemu dobru. Nawet jeżeli Ty tego nie rozumiesz na daną chwilę, to zrozumiesz to za jakiś czas. Może to będzie perspektywa dni, może tygodni, może miesięcy, może lat, ale ta karta mówi o tym, to, co się dzieje aktualnie, to się musi wydarzyć, bo albo to jest związane z tym, że Z taką misją przyszedłeś na świat i to sobie postanowiłeś jeszcze przed tutaj narodzeniem, tak, gdzieś tam u góry. Albo to się po prostu wiąże z tym, że ty sam nie wiesz, co jest dla ciebie dobre, bo nie widzisz całego obrazu. Na przykład chcesz konkretnie otrzymać tą daną pracę, ale nie wiesz, że ta firma dąży do upadku, tak? I w momencie, kiedy ty otrzymasz tą pracę, to na przykład, nie wiem, nie wypłacą ci pensji, albo będzie problem z tym, może nie otrzymasz podwyżki, bo firma nie będzie stać na to, tak? Czasami, albo na przykład, nie wiem, ktoś wam się bardzo podoba z mężczyzn albo z kobiet i sobie chcecie mieć tą osobę za partnera bądź partnerkę, ale nie wiecie, że ta osoba jest uzależniona, że ta osoba na przykład jest takim typowym mamisynkiem, że ta osoba ma zupełnie inny temperament niż wy, że ta osoba w niczym wam nie będzie pomagać albo będzie wręcz przeciwnie, taka apodyktyczna, narzucająca swoją rację i po prostu, że nie będziecie do siebie pasować. Więc tutaj jest pokazane, że to, co się dzieje, nawet jeżeli tego nie rozumiesz na daną chwilę, to się ma wydarzyć, bo to jest po coś i naucz się też czerpać same pozytywne rzeczy z tych trudnych sytuacji. Nie patrzeć na to jako jakieś takie przeciwności, które zawsze są tobie zrzucane pod nogi, wiatr wieje ci pod oczy i nigdy ci się nic nie udaje, tylko patrz to jak na wyzwanie, jak coś, co ciebie buduje, jak coś, co ma ciebie nauczyć, jak po prostu wyciągaj lekcje z tych sytuacji. I tutaj pamiętaj, że są wokół ciebie osoby tobie pomocne, więc jeżeli z czymś sobie nie radzisz, warto jest poprosić o wsparcie, o pomoc właśnie te osoby, którym ufasz, ale to są również aniołowie, przewodnicy duchowi, istoty pochodzące ze światła, sam Bóg, wszechświat, jakkolwiek wierzysz, w cokolwiek wierzysz, co uznajesz, to po prostu są energie, które są wokół ciebie i one tylko czekają na to, abyś poprosił ich o wsparcie, abyś też rozmawiał z nimi, był wdzięczny za to. Energia lubi wymianę, więc tutaj taka wdzięczność za to, co Was spotkało dobrego, podziękowanie, tak, jest naprawdę bardzo ważne. Więc jedynie co mogę powiedzieć, zaufaj i wytrwaj w tym, bo to jest pusta runa, to jest prowadzenie odgórne i tutaj masz aż dwie karty, które o tym mówią. Pozdrawiam serdecznie. I przechodzimy sobie do trójeczki. Już tylko sobie karty przetasuję, co tutaj trójeczka będzie miała powiedziane.
Uruz. Zaopiekuj się swoim zdrowiem, to jest raz. Zdrowie to nie tylko jest fizyczne, czyli nasze ciało, narządy wewnętrzne, ale to też jest zdrowie energetyczne, czyli to, w jakim otoczeniu przebywasz, jakimi wibracjami się karmisz, czyli jakiej muzyki słuchasz, czy oglądasz na przykład przemocowe filmy, czy oglądasz wydarzenia, które dzieją się na świecie i ciągle ten umysł katujesz tymi negatywnymi, trudnymi wydarzeniami. Czy też na przykład otaczasz się przyrodą, pozytywnymi myślami, osobami, które są dla Ciebie wspierające, inspirujące, pięknem, cokolwiek to dla Ciebie znaczy, tak? To też jest zdrowie psychiczne, tak? Czyli rozładowywanie stresu, rozładowywanie emocji. U Ciebie przede wszystkim skup się na tym, na przywracaniu zdrowia fizycznego, emocjonalnego, energetycznego, psychicznego. To też jest stabilizacja, więc warto by było jakby troszkę bardziej stąpać po ziemi w tym najbliższym czasie i być bardziej racjonalistą. Czyli jeżeli macie tendencję do uciekania w sferę marzeń, wyobraźni, to tutaj karty mówią, żeby spojrzeć na daną sytuację tak bardzo holistycznie, to należałoby też stać się bardziej racjonalnym i spojrzeć trzeźwo na dany obraz, a nie tylko tak optymistycznie, bo możecie się rozczarować wynikiem. Bardzo pięknie. Macie tutaj poprawę losu na lepiej. Dagaz to też są dobre diagnozy, tak? Jeżeli na przykład dolega Wam coś, macie jakieś choroby przewlekłe, jeszcze niezdiagnozowane, bo ciężko jest je zdiagnozować, to tutaj jest pokazane, że jest taka szansa, że w końcu traficie na dobrą diagnozę, że ktoś zleci odpowiednie badania, które Wam wskażą, co Wam jest i jak można temu zapobiec, jak można to wyleczyć, tak? Dagaz to też jest takie znalezienie wyjścia z trudnej sytuacji. Przy Uruz, czyli przy tym racjonalizmie, przy tym uziemieniu, bo Uruz to też jest uziemienie, to jest obcowanie z Matką Ziemią, to jest chodzenie na boso, to jest... No różne sposoby są na uziemienie. Jeżeli Wy się uziemicie i z tej sfery marzeń troszeczkę staniecie na ziemię, to zobaczycie, że są różne warianty tej danej sytuacji, że można ją rozwiązać na różne sposoby. Możecie zobaczyć też te trudności, tak? Czyli uniknąć jakiegoś rozczarowania poprzez to, że zobaczycie, że to niekoniecznie musi być takie łatwe, tak? Czyli możecie uniknąć jakiejś pułapki. To jest przepiękna energia, energia transformująca, energia, która daje Wam takie spojrzenie inne na daną sytuację.
No i macie Mannaz. Mannaz też mówi o dużym wzroście, więc ja bym powiedziała, że tutaj jest szansa na poprawę losu, na poprawę zdrowia, ale też na takie pewne zrozumienie, które odkryjecie w sobie, co spowoduje, że bardzo się rozwiniecie duchowo. I to może się przełożyć na wasze finanse, na wasze związki, na wasze takie ogólne życie. Bo zrozumienie da wam spokój, da wam takie ukojenie, a wtedy nie będzie tego lęku, który was będzie blokował w realizacji tego, co sobie zamierzyliście. Także macie naprawdę bardzo fajne karty, które namawiają was do tego, abyście skupili się na swoim zdrowiu psychicznym, fizycznym, emocjonalnym, energetycznym. Może trzeba oczyścić się energetycznie w jakiś sposób, tak? Warto by było sobie zrobić też badania takie rutynowe, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. Tutaj jest pokazane też, żebyście więcej przebywali na łonie natury, więcej byli w uziemieniu, jakkolwiek to rozumiecie i cokolwiek robicie, aby się uziemić, a to da Wam lepsze spojrzenie na daną sytuację i większy wgląd, przez co będziecie podejmować lepsze decyzje, które będą bardziej dla Was korzystne. Także tyle ode mnie, pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia w następnych filmikach. Pa!